No i generalnie polecam, no co mam powiedzieć, no nie po to tyle hajsu wydałem, żebym nie polecał. Cześć kochani, witam was w mojej piwnicy, a dzisiaj będziemy otwierać krzesło od Razera. Dobra, muszę tylko skoczyć po moją kosę, a mam ją w kieszeni, dobra, mam ją w kieszeni i otwieramy. No teraz na pudełko, na pudełko. Cyk, cyk. Chowamy moją kosę. Dobra, czego nie wolno robić? Zrób tutaj przybliżenie. <laughs> Nie wolno surfować, nie wolno kopać, miecza i rakiety dawać, dwie osoby nie mogą siedzieć, nie wolno leżeć i strzelać i nie wolno siedzieć na samym skraju. Dobra. Z takich szybkich akcji, których nie możemy robić, lecimy dalej. Tu mamy gwiazdę. Gwiazda. Gwiazda wlatuje tutaj. Mamy podłokietniki. Z tego co wiem, to one powinny się jeszcze obkręcać, ale to zobaczymy później. No coś chyba. To, aha, to się ten. O, obkręcają się na boki, dobra. Cyk. Tu nie mamy już nic. Tu jest cały zestaw do siedzenia. Wow! Zobacz na... Patrzcie. Ja cię sunę. Ekstra! Kurczę. <laughs> Oparcie zarąbiste. To poduszeczka. Poduszeczka, żebym się położył później. Elegancko. Dobra, poduszeczkę damy tu. Tu mamy jeszcze Zen. To jest na plecy. Nie wiem, jak to się... Odcinek lędźwiowy bodajże. Dobra. To. Tu mamy siedzisko. Siedzisko. For gamers by gamers. My English is so bad. <laughs> Dobra. Siedzisko. Ale duży ten fotel. W porównaniu do Markusa z Ikei. Dobra. Tu? Aha, to jest taki Jinx. Dobra. Zen Gamers. Tu nic nie pisze. Dobra, to jest pod pupę. Tu mamy drugi podłokietnik. A tu mamy wszystkie śruby. Dobra. To zabieramy. To zabieramy, to zabieramy. Dobra, to zostaje. Otworzymy sobie śrubki. Zobaczymy, co my tu mamy. Czy mamy w ogóle... Czy mamy narzędzia do skręcania tego? O, jest. Imbus. To nie wiem, co to jest. Kółeczka. A to jest ten cały amortyzator? Nie wiem, jak to nazwać. Amortyzator. Cyk. Tu wjeżdża. Tak? Albo odwrotnie. Dobra. Będziemy patrzeć na instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi wjechała, więc na stół. Na kucaka, a co? Można. W mojej piwnicy wszystko można. Dobra. Tak ma wyglądać. A wygląda jeszcze inaczej. Są kółka. Stół na bok. Kółeczka. Wjeżdżają. Tylko to jest plastik. Szkoda. Szkoda. Wjeżdżają.
Jedno. Dwa. Jedno. Drugie.
No. Trzeci. Czwarty. I piąty. No. Nie chcę wejść. Kurczę, no. Weszło. A to jakieś takie. Weszło, dobra.
Czekaj. Dobra, to dobrze było. Czyli tak o. To tak. I trzeba było przykręcić tu. Także to, co to robi? Nie wiem, co to robi. Dobra, robimy taki mykes. Dobra, skręcamy dalej. Ostatnią, czwartą śrubkę skręcamy. To, nie wiem, czy przerwę sobie nie zrobić, bo ta pralka tak buczy, że przestała. Teraz wjeżdżają podłokietniki. No. Lewy, prawy. Nic nie pisze, czy to jest. Trzecia. Trzecia. Odkręcam. Miało się wyrwać. I ostatnia. Dobra, siedzi. I teraz mamy już siedzisko. Powiedzmy. No, dwie śrubeczki weźmiemy. Jak?
Fajne.
Eleganckie?
Fajne. Kiedy będę na nim siedzieć i grać, to dopiero oszalałam na takim nowym krześle siedzieć.
Dobrze.
Jakie ładne. Podoba mi się z tym zielonym.
Co to jest? Dobra, oglądamy instrukcję, co tam dalej jest. Taka luka tam ma być. Dobra, te zaślepki. Takie zaślepki. I one mają iść. Aha. Coś takiego to ma być. Cyk. Tu ma szczelić. Tu ma ten mały dżins wejść. Kameruje się kamerzysta?
Tak.
To dobrze.
I tatusiu, i pokazałam ci, że te krzesło, że to zielone mi się podoba.
Dobrze.
Ta gwiazda.
Cyk. Popatrz. Taka osłona. Tu jest jeszcze bez osłony. Ale zaraz osłona wleci. Cyk. Wjechała osłona. Śrubeczka ostatnia. Dobra, zapomniałem o poduszkach. Jedna, jedną, drugą. Przez te wloty. I tutaj puścić dołem. Tu puścić dołem. Wtedy robisz cyk.
Tatusiu, szybko rób to, bo czasami się kończy, czasami nie. No. Podoba mi się.
Cyk. Markusa przesuniemy. To sobie jeszcze troszkę dokręcę, żebym miał to bliżej, bo trochę za daleko jest dla mnie. Nie jest to taki szeroki, ale moje klapki eleganckie. No. No. Piu, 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 piu. Na klawiaturze.
O, fryzurę poprawię. Cyk. O, no. Dobra. Eleganckie. No, teraz młoda siada, zobaczymy. Mój operator. Jak tam?
Fajnie.
Fajne buty.
Jak to dać się do należenia?
Oj, ty nie dasz na leżenie, bo to trzeba się oprzeć.
O.
Ale na kamerze one jest czarne. Na kamerze one jest czarne, ale one tak naprawdę jest jakieś takie szare, nie?
Szare.
Szare, no nie takie szare jak podłoga, ale
Troszkę szare.
jest takie szare. Bo ten jest czarny. Ten jest czarny, ale nie wiem, czy to będzie widać.
Jej! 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 Whoop, jej!
No i generalnie polecam, no co mam powiedzieć, no nie po to tyle hajsu wydałem, <laughs> żebym nie polecał.
Pa, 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 pa.
No. Teraz mam 3 krzesła, mam 2 Markusy i jednego Razera. I co ja teraz będę robił z tymi krzesłami? Będę jeździł. Zrobię wyścigi <laughs> krzeseł. Dobra.
Ja
Trzymajcie się. Dajcie łapkę do góry. Subskrypcję na naszym kanale i obserwujcie nas, łapki do góry.
I obserwujcie nas.
Przede wszystkim łapki do góry i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, bo to jest nowy rok, nowy ja i nowa seria Kinga i Tata. Także co tu więcej mówić? Polecamy!
Eloskrypcja.
Tutaj też napis Razer.
Tatusiu, możesz zrobić, żeby należenie było?